Dzień dobry trenerzy, przepraszam, że tak wcinam. Zaczynamy dzisiaj.
Cześć, dobry, Cześć, witam.
Tak, robotę.
Zaczynamy, Zaczynamy boksy mistrzostwa.
Wszyscy uśmiechnięci?
Wszyscy uśmiechnięci. Pozdrawiamy Gdańska.
Nie widzę.
Jak inaczej, Mistrzostwa Polski Seniorów to wspaniały dzień.
I w tak pięknym miejscu.
Wy tu czekacie, kochani.
No, wygramy. Przede wszystkim.
Tego, na to liczy, liczymy.
Zdecydowanie. A dzisiaj ciężka przeprawa.
Jak tam?
Wszystko dobrze, czekamy. Walki dopiero od jutra, nastawienie bojowe.
Super. Liczymy na wygraną. <laughs> Tutaj, tutaj zawodnik się grzeje już.
Kojarzę gościa. Gdzieś go już widziałem. Boże, on jest szybszy, szybszy niż Chuck Norris.
No, no, prawie, prawie.
Dobrze, czekamy.
Mega ogień.
Je, ogień.
Zdrowie jest?
Jest zdrowie, wszystko jest.
No i super. Dudi, zaczynamy?
Automatem kawy przyszedł.
Kogoś mamy walnąć?
Bez, bez, bez kawy przyjść, no to zaczynam zawody.
A gdzie kawa?
Już tam, czeka.
Jestem najszybszy wolontariusz na świecie. Tak! Tak!
Czy coś zrobiłeś, bo ja nie zauważyłem nawet.
No właśnie, no. Jeszcze raz, jeszcze raz. Było widać?
No właśnie nie.
No nie.
Damy w zwolnionym tempie.
sześćdziesiąt kratek nie było widać na sto procent.
Przygotowania?
Bardzo dobrze.
Która walka?
Czwarta.
A, to jeszcze jest trochę czasu. Panowie nie przebrani?
Jeszcze nie.
Nie biorą udziału?
Ja tak samo nie ogolony.
Dopiero od jutra, zapraszamy.
Nieprzygotowany byłem na tą kamerę. Ja zaraz się...
Trener jak?
W porządku, wszystko gra?
Lewy, proszę, lewy prosty.
No.
Lewy prosty jedziesz. Tak, a teraz lewy, a nie prawy. O. A, masz oczko.
Dobre, nie?
A.
Witam panie trenerze.
Dzień dobry.
Pierwszy dzień mistrzostw. Jakie walki nas interesują?
E, nie ma tak, że ten nas interesuje, ten nie, bo każdy tu przyjechał po to, żeby być mistrzem Polski i trzeba uszanować każdego jednego uczestnika, bo nikt nie wie, co będzie tym najlepszym za tydzień czasu.
Emocje rosną, zapowiada się dobry turniej.
Tak jak każde jedne mistrzostwa Polski.
Zawsze jest na miejscu i zawsze o czasie.
pięćdziesiąt pięć lat sędziowania.
Co to za prywata?
Reklamy w mediach.
Paweł, która walka?
We wtorek.
We wtorek dopiero. To dzisiaj tak przyszedłeś popatrzeć.
Tak, pokazać się trochę, poruszać się, zobaczyć co i jak. I we wtorek zaczynamy przedstawienie!
Dobrze. Jak nastawienie?
Dobrze, bardzo dobrze. Działamy, sędziujemy sprawiedliwie, wszystko dobrze.
Jest motyw przewodni poprzednich mistrzostw.
Chodzę, dalej chodzę.
Musiałem cię zaczepić.
Chodzę.
Dzień dobry panowie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobrze was widzieć. Trochę dużo ludzi dzisiaj, co?
Dużo się zjeżdża, zobaczymy, kogo jeszcze spotkamy, bo coraz więcej znajomych.
Witamy serdecznie legendę. Jak tam y, Mistrzostwa Polski w Gdańsku dawno nie było, mamy okazję y, no, zobaczyć wszystkich najważniejszych pięściarzy chyba.
Myślę, że tak i dzisiaj chyba e, e, przyjdą tutaj pooglądać, bo mistrzostwa, ostatnie mistrzostwa Polski były tutaj czterdzieści lat temu. To jest kurwa kupę czasu.
Byłeś tam na jako trener.
Ja byłem na tych mistrzostwach ja, ja, jako trener, albo jako...
osiemdziesiąty szósty, jako, jako trener byłeś.
Tak?
Hubert, ty byłeś, byłeś, Hubert był pierwszy.
W osiemdziesiątym szóstym, tak?
No byłem tak, no to byłeś.
A no tak, to już ja byłem trenerem, tak.
No to będziemy oglądali dzisiejsze walki z zaciekawieniem.
No, no, oczywiście, dziękuję, tak.
Jak tam Jakub zdróweczko?
Dobrze wszystko.
No,
O, póki mamy kamerę! Możemy?
O, ej, o, ale jakie ma
Kto jest wyższy?
no.
buty, a jakie ma buty? Takie.
Normalne masz.
On buty na takim obcasie i udaje kozaka.
Ja, ja myślę, że Jakub, Jakub jest od, odrobinkę jest wyższy.
Nie, na takich butach noga.
Ale komisyjnie!
Uciekaj, ty uciekaj.
Komisyjnie! Pierwszy, pierwszy Hubert.
Witam, witam, witam serdecznie.
Witam.
Jak tam?
Witamy, witamy.
Kiedy walczysz?
E, w środę walczymy.
To jeszcze na razie rozpoznawczo przyszedłeś, popatrzeć.
Poznawczo poruszać się.
Zobaczyć, jak inni się ruszają.
Tak jest. Koń sierpem, góra! Sierp, góra! Niego! Nogę bliżej, Bartek, pod niego! I serduszko, chłopak!
Jak tam panowie? Zadowoleni?
Tak jak miało być.
Tak?
Tylko jeden sędzia się nie spisał.
Michał? Jak?
Jest, dzień dobry. E, jak? Zadanie wykonane. E, trochę sztywności, ale zazwyczaj tak jest pierwsza walka. Rozkręcimy się, będzie ładnie i będę kontrował celnie, a nie tak. W miarę. Dzięki bardzo.
Gratki.
Zawodnik z narożnika czerwonego Bartłomiej Głóg. W drugiej walce na ringu A oglądać będziemy zawodników także kategorii
Gratulacje, jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Dobrze wszedłeś w turniej?
Tak, mi się wydaje, że bardzo dobrze. Ponieważ wróciłem po kontuzji złamania ręki. osiem tygodni nic nie robiłem, od października z powrotem trenuję. No to więc wydaje mi się, że całkiem nieźle.
No i dobrze.
No jest mała rana, niestety poprzez wejście głowy przeciwnika, ale wydaje mi się, że walka była niczego sobie.
Gratulacje.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Michał Łaska, narożnik niebieski.
Gratuluję, Michał, jak zdróweczko po walce.
O kurde, jak widać, nie, jest w porządku.
Jest dobrze.
Twarda walka.
Ale dobra walka była, dużo się działo.
Tak.
Gratulacje.
Dziękuję. Oderwij! Oderwij się! Skąd jedź, jedź do końca! Dawaj, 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 dawaj!
Co tam u ciebie?
Wszystko dobrze.
Kiedy walczysz?
Pojutrze. Pojutrze.
Także spokojnie dzisiaj.
Bardzo spokojnie.
Reko- rekonesans na hali.
Dokładnie, trochę rola trenerska dzisiaj też wleciała, to ale będzie dobrze.
Karol Pawlik!
Gratulacje, co to była za wojna? No trzecia runda to naprawdę dużo się działo.
Dokładnie tak, bardzo dużo energii mnie to kosztowało. Kurde, ale się cieszę, wygrana walka i lecimy dalej.
Do przodu.
Tak jest, dokładnie, dziękuję.
W prawo idziesz bardziej! Zamykaj go!
Panowie, spokojna walka, nie było jakichś...
Tak, pod kontrolą.
Pe- pełna kontrola.
Pełna, pełna.
Jakub chyba zadowolony, dobre wejście w turniej.
Wejście w turniej, idziemy dalej.
Rany teraz z Wałbrzycha tu przyjechali?
Cześć, tak jest, daleka droga.
Jak tam, na, jak tam forma?
Super, forma super, ale dopiero w środę boksujemy, dzisiaj mamy niedzielę, także troszkę czasu jeszcze.
Dziękuję, dziękuję.
Pierwsza walka dzisiejszego dnia zakończona przed czasem. Tak miało to być, wyglądać?
Znaczy, nie planowałem czasówki, aczkolwiek nie jestem wcale zły, że się ona stała, bo to jednak dobry jest początek turnieju, bo zawsze te pierwsze walki na ogół są cięższe, gorsze, e, natomiast ta okazała się lepsza, czyli jesteśmy dobrej nadziei, że kolejne też będą ostre i takie emocjonujące.
Jak poczułeś, że możesz skończyć przed czasem, to już nie odpuściłeś.
Wtedy tak, tak, tak. Natomiast miałem jeszcze zachowane siły, byłem przygotowany na wszystko, także fajnie, że potrafiłem w tej tempie jeszcze dokończyć i, i przyspieszać i mam nadzieję, że tak będzie do końca i tego się trzymajmy.
Gratulacje.
Dziękuję.
Widzę, że się oczy świecą.
Akurat, akurat Janek Sadowski. Wcześniej, wcześniej Piejek, tam na tamtym ringu teraz widzę Janek tu nie odpuszcza.
Jak tam forma, Mike?
Bardzo dobrze, jesteśmy gotowi, jutro zaczynamy.
Z tymi kijami chodzi.
Patrzę, żeby jakiegoś gościa przycelować. O, na przykład, no proszę, a gdzie zbicia? A gdzie zejście? A gdzie zejście?
Sztywny jak kołek, nie?
No, no, no nie, no nie.
Ciężko treneru trzymać, co?
No waga robi swoje, tak? Siła uderzenia jest, no i trzeba jakoś to przyjąć na te ręce.
Zawsze to dobrze dla trenera, słuchaj, że ty się nie zapierasz, bo tu widzę, że... Jak tam, Pawełku? Rozgrywamy się?
Bardzo dobrze, czekamy na walkę.
Widzę, że jest spokój.
Jest bardzo spokój, jest. Jest jak zawsze.
Rozgrzany już?
Zawsze i wszędzie.
Siemanko, nie ma czasu na regenerację, co, Mati?
Nie ma, nie ma.
Ale dobrze jest uśmiech. Jany, jak się czujesz, jak tutaj wreszcie u was w Gdańsku, w którym mieście mistrzostwa?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, cały czas. Pierwsze, no nawet był plan przez chwilę, żeby może samemu wystartować, tak ruszyło mnie to, że w Gdańsku, ale no jednak zdrowie najważniejsze, już, już sobie lepiej odpuścić, ale bardzo się cieszę, że chłopacy startują i jest taki tyle.
Ale widzę, że o, o, oko błyszczy, właśnie ciągnie, co?
Nie, już nie, tak naprawdę. Dużo, dużo pracy, dużo z zawodnikami, więc tam się spełniam, tutaj już dla zabawy, ale bardzo się cieszę, że to w końcu w Trójmieście są mistrzostwa i ja się nie doczekałem na, w karierze, chociaż teraz mogę być.
Dawid, gratuluję.
Dziękuję.
Trochę było walki, co?
Dobrze postawił się przeciwnik, bardzo fajnie.
No ale jest wygrana, to cieszy.
Kolejny pojedynek na ringu.
Jakub Surma! Chyba zadowolony, co?
No zadowolony, wygrana to zadowolony.
No i co, czekamy na kolejną walkę?
Tak, kolejna walka.
No tutaj nie było większych problemów.
Nie było większych problemów, ale te moje zejścia głową w dół to jest na granicy, więc muszę o tym pamiętać, żeby nie mieć kolejnego ostrzeżenia w walce.
Gratulacje, udany powrót. Dziękuję. Jak tam? Będzie złoto. Krzyczymy.
Ale łap tak, wymiana, łapy u góry. Czujny, czujny. Akcja obrona. Tak jest, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No i kończ sierpę. Ręce szybciej wracają!
Gratulacje, Mateusz.
Dziękuję bardzo.
Jak po walce?
Nie najlepiej, ale wiem, że to była rozgrzewka. Przed tym zdobędę medal, więc nie, nie dołuję się tym.
Gdzie pan się wybiera?
Tutaj na ring.
Zawodnik z narożnika niebieskiego Paweł Saładoni.
Zdjęcie było, wygrana jest, zadowolony chyba.
To najważniejsze, tak, wygrana jest.
A w tej walce zobaczymy w narożniku czerwonym Jakub Domura.
Gratulacje!
Dziękówka, pozdrawiam wszystkich ze Słupska i Sayuri Sushi. Elo!
Kategorii super ciężkiej na ringu A przez nokaut. W rundzie drugiej zwycięża zawodnik z narożnika czerwonego Jakub Domura.
Jakub, co tu się wydarzyło, powiedz? Lewy, prawy, co to było?
Kolejny pojedynek na ringu A to będzie walka, którą jako sędzia ringowy poprowadzi pochodzący z Podlasia.
Prawy sierp. Domura
Posłuchał się, prawy sierp i koniec.
Zwycięża zawodnik z narożnika czerwonego Paweł Twardy.
Paweł, Paweł, Paweł! Gratulacje! Jak?
Bardzo dobrze.
Wszystko w porządku?
Fajnie tak wejść w walkę. Też nie ma co za szybko, wiadomo. Tym dłużej, tym lepiej czasami.
Gratulacje.
A w tym ostatnim pojedynku runda pierwsza.
Drugą ręką. Ruszaj tą lewą, wejdź na drugie tempo.
A sędziowie punktowi byli zgodni. Jednogłośnie tę walkę zwycięża zawodnik z narożnika czerwonego Marcin Wasilewski.
Gratuluję, dobre wejście w turniej. Jak się walczyło?
Bardzo fajnie. Zabawa, słodka zabawa. Rękawice to zabawa.
Jacek.